Będziemy łączyć się z osobą zapewne żywo zainteresowaną tym, co wydarzy się dziewiątego czerwca. BeataKempa, europoseł, Suwerenna Polska. Witamy panią serdecznie, pani poseł.
Witam. Witam serdecznie z Strasburga, bo mamy już ostatnie posiedzenie w tej kadencji Parlamentu Europejskiego. Także no, faktycznie przygotowania już do nowego sezonu trwają, to prawda.
No.
Dzień, dzień dobry, witamy. Mamy nadzieję, że u pani trochę lepsza aura za oknem niż, niż u nas.
Tak, rzeczywiście pogoda w Strasburgu jest piękna, aczkolwiek jest chłodno. No taka prawdziwa wiosna, ale, ale jest, jest, jest pięknie, ale myślę, że każda pogoda jest dobra w Polsce. To już taką mamy urodę. <laughs> Ja myślę, że wiosna i tak jest piękna i, i trzeba działać, trzeba, trzeba robić wszystko, żeby też wygrać wybory.
No właśnie, to jaki stan tej pogody przed wyborami, pogody ducha przed wyborami do Europarlamentu? Czy słońce zaświeci dla Prawa i Sprawiedliwości i czy jest na to plan?
Myślę, że tak, słońce zawsze świeci, ale my z wielką pokorą i przede wszystkim pokorę trzeba wykazywać, bo ja mówię na własny oczywiście użytek, że zawsze niezbadane są wyroki boskie sądów i wyborców. I trzeba tutaj pokornie do tego podejść, ale teraz już naprawdę na poważnie rzeczywiście przygotowujemy się do tych wyborów. To są bardzo ważne wybory, one będą o kilku bardzo istotnych kwestiach dla przede wszystkim naszej suwerenności, dla tego, jaki, jaka będzie rola państw członkowskich w przyszłym Parlamencie Europejskim, a także w przyszłej Unii Europejskiej. To jest moment przełomowy. My się na to bardzo mocno przygotowujemy przez pięć lat, dzięki też i państwu, dzięki wolnym mediom polskim mogliśmy przekazywać, co tak naprawdę dzieje się tutaj, jakie plany są wobec Unii Europejskiej, jak bardzo w tej chwili jest parcie na centralizm w Unii Europejskiej, powstanie jednego superpaństwa. Także myślę, że te wybory będą o migracji, bo dzisiaj właśnie będzie przetaczała się w Parlamencie Europejskim. Dzisiaj, jutro będą głosowania dotyczące paktu migracyjnego, a więc centralizacja, pakt migracyjny, no i oczywiście Zielony Ład jako ten projekt, który absolutnie w mojej ocenie i gospodarczo, i organizacyjnie, i w każdy inny sposób będzie cofała Europę, a wzmacniała kraje, przede wszystkim azjatyckie, a także wszystkie inne gospodarki, które będą na tym korzystać.
Pani minister, przepraszam, że wszedłem ci w słowo. Pani minister, nie ma jak to zajrzeć do obozu konkurencji. Przed chwilą na naszej antenie Robert Biedroń i zapowiedź tego, że tymi lokomotywami wyborczymi do tych wyborów z ramienia Lewicy ma być pan Włodzimierz Cimoszewicz i Marek Belka. To chyba dobra wiadomość dla Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, to bardzo dobra wiadomość, bo to, to Intercity to to nie jest, prawda? Więc widzimy, że te lokomotywy, które aczkolwiek pewnie wielu na nie patrzy jeszcze z sentymentem, Ja uważam, że jest taki moment w polityce, kiedy oczywiście wolne prawo, każdy ma prawo startować, ma bierne, czynne prawo wyborcze i, i tutaj konstytucyjnie musimy się z tym pogodzić. Natomiast ci ludzie uciekają, tylko nie chce ich Platforma. Oni nie chcą z nimi iść już do wyborów, dlatego że wzię, wziąwszy ich do wyborów w, na listy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, potem odeszli do socjalistów i jak gdyby nie byli dla, pod butem, pod butem Tuska. Ale to jest towarzystwo niestety gremialnie i jeśli idzie o Platformę, jeśli idzie o socjalistów, jedni są w E P P, drugi są w S N D. Niestety te wszelkie głosowania, które były, były głosowaniami przeciwko Polsce. Ja byłam oburzona nie z uwagi na poglądy, bo poglądy mamy różne, mamy prawo je mieć, ale z uwagi na działania na rzecz albo przeciwko Polsce. I tu już pewne kwestie, które należy przywołać, jeśli idzie o ich głosowania. Będziemy to na pewno czynić podczas kampanii wyborczej, bo trzeba o tych rzeczach mówić. One były bardzo szkodliwe dla Polski. Ja się boję, co może być dalej, jeżeli te osoby przejdą. Mam nadzieję, że nie. Aczkolwiek, tak jak mówię, no tam rzesza dinozaurów, no, ratują się jak mogą. Nie widzę tęgiej miny uśmiechniętej, drwiącej, tak jak to często bywało z Robertem Biedroniem tutaj w Parlamencie Europejskim, kiedy drwił z wartości. Dzisiaj już takiej miny butnej nie widzę. I tak jak mówię, to są głosy w mojej ocenie generalnie stracone, dlatego że bój dzisiaj, który będzie, będzie o przyszłość naszego kraju, przyszłość, suwerenność naszego kraju i to, czy będziemy o naszych sprawach stanowić tutaj. Oczywiście jasne jest i chcę to, żeby wybrzmiało to dokładnie w telewizji w Polsce, która jest opiniotwórcza razem z portalami, że my nie chcemy żadnego polexitu. Te bzdury, te, te, to hasło dość głupawe Donalda Tuska, przepraszam za, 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 ale trzeba to jasno powiedzieć, ono jest na potrzeby wyborcze. Absolutnie nie chcemy być w Unii Europejskiej, będziemy w Unii Europejskiej i wszystko wskazuje na to, że siły, które mogą dojść do decydowania w nowym rozdaniu w Parlamencie Europejskim, będą bardziej konserwatywne, prowartościowe, czyli prowartości, które, które legły podstaw funkcjonowania i, i utworzenia Unii Europejskiej. I to wszystko jest możliwe, a szkodliwe projekty trzeba po prostu wyrzucić do kosza. I po to jest potrzebna konserwatywna większość, przynajmniej w takiej, w takiej ilości, żeby niemądre pomysły natychmiast blokować. Czasami, panie redaktorze, brakowało, pani redaktor, brakowało nam osiemnastu, siedemnastu, dziewiętnastu głosów. To też były głosy lewicy, które, które przeważyły za złymi rozwiązaniami. Więc te wybory będą o tym są niezwykle ważne i każda szabla w Parlamencie Europejskim, jeśli idzie o ludzi wartości, będzie na wagę złota.
Pani poseł, teraz chcielibyśmy zapytać o temat, który być może pośrednio jest także tematem tych wyborów. W wielu miejscach Warszawy od kilku dni aktywiści, nazywani także przez wielu ekoterrorystami, zakłócają funkcjonowanie miasta, przyklejają się do ulic.
Nie wiem, kiedy pani ostatnio była w Warszawie, natomiast główne arterie miasta są obstawione przez policję w obawie właśnie przed tym, co może się wydarzyć. I chciałabym, zanim o to zapytamy, abyśmy posłuchali wspólnie wypowiedzi właśnie jednej z takich osób, która w tych happeningach uczestniczy.
Ponad miliard ludzi musi uciekać ze swoich domów, ponieważ miejsce, w którym mieszkają, zamienia się w Saharę i jest nie do życia. Boję się zapaści społecznej, która nastąpi, gdy będzie brakować nam zasobów i brakować ziemi zdatnej do życia. Boję się nie tylko o siebie i swoich bliskich, ale szczerze o nas wszystkich, ponieważ już dzisiaj, szczególnie osoby na globalnym południu, katastrofa klimatyczna dotyka bardzo głęboko. Dzieją się susze, powodzi, klęski głodu i życie każdej z tych osób jest tak samo ważne jak moje życie. A przede wszystkim jest we mnie ogromny gniew, ponieważ rządzący wiedzą, co robią i sprzedają dobro i bezpieczeństwo nas wszystkich za zyski tu i teraz.
Mówiłam, że to jeden z tematów kampanii, bo przecież przetacza się ta dyskusja chociażby o Zielonym Ładzie. Jak to czytać, te protesty w kontekście także i tej dyskusji?
Pierwsze, kto to finansuje? To jest dla mnie bardzo ważna i podstawowa informacja, dlatego że te dzieci, bo to są dzieci w większości, tym dzieciom ktoś, krótko mówiąc, zamiast być w szkole, w tej chwili jakby uczyć się, bo taka jest prawda, to jest ten moment, kiedy one mogą rzeczywiście potem wyposażone w wiedzę świetnie służyć ziemi, planecie, krajowi, wszystkim, o czym sobie zamarzą. Zawsze jest tak, kiedy ideologia chciała wygrywać, brała to na pierwszą flankę dzieci. Tak się stało z Gretą Thunberg, pamiętacie Państwo, prawda? Bo dzieci trudniej zaatakować, trudniej, prawda, nawet te obrazki, które widzimy, no to wizualnie, prawda, no policjant duży, rosły i dziecko, tak? Więc jakby te działania podprogowe są absolutnie wyreżyserowane, absolutnie aktywiści chcą, żeby do takich scen dochodziło, stąd oni no, podejmują się tego typu działań. Pomijam fakt, że w wielu wypadkach są groźne dla ich życia, tylko dlatego, że sami się, nie wiem, przyklejają jakimiś niebezpiecznymi substancjami. Ja się absolutnie burzę. Uważam, że to jest wandalizm, to nie jest żadne działanie dla manifestowania swoich poglądów, ale jak jest, nie wiem, oblewana, nie wiem, warszawska syrenka, bo tak było, prawda? Niszczone są pomniki, niszczone są gdzieś tam we Francji dzieła sztuki, no to już jest wandalizm, to powinno być karane i każdy powinien za taką rzecz ponieść konsekwencje. Ideologia, ideologia. I powiem tak, wszyscy chcemy żyć czystym powietrzem. To, że z klimatem różne rzeczy się dzieją i że w jakiejś części ma wpływ działalność człowieka, pełna zgoda, ale nie w takiej, żeby to absolutnie w tej chwili I stawiać na, można powiedzieć, piedestale tych wszystkich problemów, dlatego że wystarczy wziąć na debatę, gdyby te dzieci poszły na debatę z naukowcami, którzy obalają tego typu głupoty w sekundę praktycznie, bo takie zjawiska były, są i będą i na pewno mądra polityka jest potrzebna, ale nie polityka taka, jaką chcą wprowadzić ideolodzy, szczególnie Frans Timmermans, który zresztą poprzez tą, przez skutki swojej, wprowadzania swojej ideologii musiał uciekać do kraju i ratować swoje, swoje ugrupowanie, dlatego że te dzieci muszą sobie zdawać z tego sprawę, że to będzie wprowadzane tak jak teraz, w bardzo szybkim tempie, bez żadnej głowy, gdzie już w tej chwili upadają nam miejsca pracy. W Polsce przecież mamy gigantyczne zwolnienia grupowe. Za chwilę ich rodzice nie będą mieli pracy i oni rzeczywiście mogą mieć duże problemy związane z, z egzystencją. No nie zdają sobie z tego, z tego sprawy. Ponieważ tego typu obrazki, ja jestem im przeciwna. Uważam, że no właśnie, ta praworządność, to, że są, my jesteśmy wolnym krajem, nigdy i przynajmniej jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość, nie, nie było takiej możliwości, żeby sobie nie manifestować, nie protestować, ale to musi być w granicach prawa. Jest, jest ustawa o zgromadzeniach i trzeba w tym przypadku to prawo przestrzegać, a nie czynić to, z czym mamy do czynienia.
No tak, tutaj nikt tych protestów nie zgłasza. Pani poseł, pani słusznie zauważyła. Bardzo dziękujemy za tę rozmowę. Zazdrościmy oczywiście tej pogody.
I, i,
Miejmy nadzieję, że i u nas się poprawi.
Dziękuję ślicznie.
i zapraszamy ponownie, bo będziemy sporo pytań mieli w kontekście wyborów do Europarlamentu w najbliższych tygodniach.
Dziękuję, kłaniam się i życzę, życzę dobrego dnia.
Bardzo Państwu też dziękujemy za to spotkanie z nami. Wracamy już za chwilę.
Proszę zostać z nami. Do zobaczenia.